To znaczy na pewno był to jeden z naszych najcięższych meczy w lidze. Stal bardzo mocno postawiła, bardzo wysoko postawiła nam poprzeczkę, ale wiadomo, gramy o wysokie cele, chcemy zawsze zdobywać 3 punkty. No i też przyjechaliśmy tutaj z takim zamiarem. Była szansa zdobyć 3 punkty, była też szansa, Stal też miała swoje szanse, także no, wynik chyba sprawiedliwy, choć wiadomo, apetyty były większe.
To znaczy na pewno był to jeden z naszych najcięższych meczy w lidze. Stal bardzo mocno postawiła, bardzo wysoko postawiła nam poprzeczkę, ale wiadomo, gramy o wysokie cele, chcemy zawsze zdobywać 3 punkty. No i też przyjechaliśmy tutaj z takim zamiarem. Była szansa zdobyć 3 punkty, była też szansa, Stal też miała swoje szanse, także no, wynik chyba sprawiedliwy, choć wiadomo, apetyty były większe.